Jej tekst w języku polskim, w języku angielskim, no i w ogóle w, w językach krajów Unii Europejskiej jest opublikowany w umowie i on jest niezmienny, jego nie wolno zmienić.
Okej. Mhm.
Każda osoba, która będzie zainteresowana, po, może otrzymać od nas, wyślemy brzmienie w obydwu językach, nie powinna być zmieniać, nawet tak jak się zawsze śmieję, ani kropeczki, ani przecinka nie zmieniamy. Jeżeli chcemy tylko, mamy rejestrację w systemie REX, w nawiasie, który gdzieś nawet jest tam wpisane, że on jest po to, żeby tam dodać ten numer REX, tylko wklejamy ten numer REX i w ogóle no, zgodnie z przepisami ona powinna być, ta deklaracja również później pod spodem podpisana. Każdej osobie, każdej firmie, która będzie zainteresowana, aby otrzymać taką deklarację, my służymy, także tylko poprosimy o, o, o maila i wyślemy taką deklarację, która powinna się znaleźć na, fak-, na fakturze, na dokumentach przewozowych i jak zawsze mówimy, nie zmieniajmy tego, to, tego nie można zmieniać. Tam musi być, tam gdzie kropka to kropka, gdzie przecinek to przecinek, tak jest i jest odpowiednie miejsce właśnie, żeby wstawić ten numer REX, jeśli go posiadamy.
Literalne brzmienie. Odnośnie potwierdzenia rejestracji, bo żeby się osoba, która się będzie rejestrowała, nie niecierpliwiła, bo potwierdzenie rejestracji na P U E S-ku w systemie REX może trwać pół godziny, godzinę, a może trwać dwa dni. To jest w zależności od tego, jak system jest obciążony, więc trzeba po prostu cierpliwie czekać na potwierdzenie rejestracji.
Bardzo ciekawe. Mhm.